Bez matematyki nie mógłbym żyć na tym wydziale. I nie tylko na tym wydziale. Matematyka jako nauka ścisła stanowi podstawę dla wielu różnych dziedzin. Chodzi o nauki ścisłe, chodzi o nauki techniczne, a nawet więcej, chodzi o nauki przyrodnicze. Matematyka może być traktowana jako rodzaj języka, który się wykorzystuje do opisu zjawisk występujących w przyrodzie. Dlatego też poznanie matematyki jest konieczne i ważną rzeczą jest wzbudzenie w uczniach takiej miłości do matematyki. I tutaj dużą rolę do spełnienia mają już rodzice, którzy wychowują dzieci tak jak w każdej innej dziedzinie. Potem tę funkcję przejmuje szkoła podstawowa, potem szkoła średnia. I wydaje mi się, że te trzy etapy są najważniejsze w rozwoju dziecka, jeśli chodzi o poznanie matematyki. I w moim przypadku tak było. Byłem zawsze zaskoczony, jak mój tata z takim entuzjazmem podchodził do mnie w sytuacji, kiedy poprosiłem go o pomoc w matematyce, w rozwiązywaniu jakichś zadań. Wydaje mi się, że zaszczepił mi właśnie tę miłość do matematyki. Potem była szkoła podstawowa i właściwie powinienem tu powiedzieć tylko o ostatniej klasie szkoły podstawowej, to znaczy o klasie siódmej. Wtedy uczęszczałem, zmieniłem szkołę i uczęszczałem do szkoły podstawowej w Lublinie, to była szkoła numer 8 i zapamiętałem nauczycielkę, moją wychowawczynię, panią Dziekanowską, która przygotowywała mnie do egzaminu wstępnego do liceum ogólnokształcącego. I rzeczywiście zrobiła bardzo wiele dla mnie wtedy, ponieważ trafiłem do takiego jednego z najlepszych liceów ogólnokształcących w Lublinie. Było to liceum nastawione na nauki matematyczno-fizyczne. Bardzo ważną rolę w tej edukacji odegrał nauczyciel matematyki, któremu winien jestem hołd. To był pan profesor Piotr Malec, który spod jego skrzydeł wyszło wielu olimpijczyków z matematyki. No i okazuje się, że, może przeczytam ten fragment. Z zestawienia wynika, że na 33 zawodników z okręgu lubelskiego w eliminacjach trzeciego stopnia w Warszawie 16 zawodników, to znaczy 48,5% było uczniami liceum imienia Zamoyskiego w Lublinie. To o czym świadczy. I uważam, że właśnie pan profesor Piotr Malec miał największe sukcesy w tym zakresie i był właśnie nauczycielem matematyki, moim nauczycielem. Potem był egzamin wstępny na Politechnikę, Wydział Elektroniki, gdzie było 7 kandydatów na jedno miejsce.
Musiałem sobie z tym poradzić. I to uważam, że to jest zasługa mojego nauczyciela. Studia na Wydziale Elektroniki na pierwsze 3 lata, właściwie pierwszych 5 semestrów, obejmowały bardzo duży zakres materiału z matematyki. Po prostu bez dobrego przygotowania z matematyki byłoby bardzo trudno. Potem rozpoczęła się przedmiot, który się nazywał Teoria Obwodów. No i tam też królowała matematyka. Bardzo taką ciekawą rzeczą dla studentów jest to, że kiedyś używało się suwaka logarytmicznego do liczenia, więc to też jest właściwie narzędzie, które na bazie matematyki powstało. Otóż można zamienić mnożenie liczb dodawaniem. Po studiach podjąłem pracę na Wydziale Elektrycznym Politechniki Warszawskiej w Instytucie obecnie Elektrotechniki Teoretycznej Systemów Informacyjno-Pomiarowych i podstawową dziedziną moich zainteresowań jest cyfrowe przetwarzanie sygnałów. I tu chciałbym skorzystać z okazji i wymienić nazwisko matematyka francuskiego. Chodzi o Jeana Baptista Fouriera, który stworzył podwaliny do cyfrowego przetwarzania sygnałów, jako że cyfrowe przetwarzanie sygnałów zaczyna się od analizy widmowej. On zdefiniował pojęcie transformacji Fouriera, która to transformacja została opracowana na początku XIX wieku, natomiast szerokie zastosowanie znalazła wtedy, jak się rozwinęła technika komputerowa. Inżynierowie musieli to całkowe przekształcenie Fouriera przetworzyć do postaci dyskretnej, po to, żeby można było wykonywać obliczenia numeryczne z użyciem komputera. Drugą dziedziną, która jest bardzo bliska mojemu sercu, jest kompresja danych. Króluje tutaj matematyka poprzez cyfrowe przetwarzanie sygnałów. No i chcę tylko jeden przykład podać. Wszystkim znany jest standard kompresji obrazów stałych, który się nazywa JPEG-iem. I do skonstruowania tego standardu wykorzystana została dwuwymiarowa transformacja kosinusowa, która jest pochodną transformacji Fouriera. Na obrazku poniżej tego równania, które opisuje tę transformację, jest zobrazowany proces przetwarzania jednego fragmentu obrazka o rozmiarze 8 na 8 pikseli do postaci zawierającej współczynniki transformacji kosinusowej.
Następnie na tych współczynnikach pewne operacje matematyczne się przeprowadza, ograniczając ilość informacji, jaka jest potrzebna do zapisania obrazka w pamięci. Dzięki zastosowaniu takiej techniki uzyskuje się znaczną kompresję ilości informacji. Jednym z projektów, którym się zajmuję w ostatnich latach razem z kolegami z mojego zespołu, jest tak zwany interfejs mózg-komputer. Właściwie powinienem zacząć od tego, że tego typu interfejs jest przeznaczony dla osób sparaliżowanych, czy też dotkniętych innymi chorobami neurologicznymi, którzy nie mają innej możliwości na obsługę komputera. Interfejs mózg-komputer mieści się w szeroko pojętym interfejsie człowiek-maszyna. Jeśli to bardziej uszczegółowimy, to będzie interfejs człowiek-komputer i wreszcie interfejs mózg-komputer. Wiadomo, że w przypadku interfejsu człowiek-komputer takim elementem, który stanowi ten interfejs, jest klawiatura albo myszka. Natomiast w przypadku interfejsu mózg-komputer trzeba wykorzystać pewne właściwości sygnałów elektroencefalograficznych do zrealizowania tej komunikacji. Jednym z takich potencjałów, zwany potencjałem wywołanym, jest potencjał P300. Definiuje się go w taki sposób, że jest on wywołany przez na przykład podświetlenie oczekiwanego symbolu na ekranie komputera. Mówiąc krótko, jeżeli człowiek oczekuje jakiegoś zdarzenia, to w chwili, kiedy ono się pojawi w jego mózgu, pojawiają się pewne potencjały, które można zidentyfikować i odróżnić od innych przebiegów, które tam występują w bardzo dużej liczbie. Proszę sobie wyobrazić teraz, że na ekranie monitora jest wyświetlona wirtualna klawiatura, a znaki alfanumeryczne tej klawiatury są podświetlane w sposób losowy. Widzimy tu na ekranie przypadek, kiedy użytkownik usiłuje napisać słowo Politechnika na ekranie. I widzimy, że już wszystkie literki, włącznie z literą K, pojawiły się. Oczekujemy litery A. Więc użytkownik musi skoncentrować swoją uwagę na tej literze przez kilka chwil po to, żeby można było ten fakt zidentyfikować w przebiegach elektroencefalograficznych zarejestrowanych z jego mózgu. Użytkownik, to jest mój kolega z zespołu, siedzi z czepkiem na głowie, który to czepek ułatwia przymocowanie elektrod do skóry głowy. W tej chwili powinien się skoncentrować na literze A, której brakuje w słowie Politechnika. Zrobił to i mam nadzieję, że za chwilę ta litera się pojawi.
Tak właśnie się pojawiła. Bez matematyki nie moglibyśmy osiągnąć tego celu w żadnym wypadku. Chciałem tu przytoczyć taką anegdotkę, którą skonstruował mój kolega, profesor Andrzej Cichowski, który teraz pracuje w Japonii i interpretował działanie interfejsu mózg-komputer w taki sposób, że polecił, aby wyobrazić sobie stadion wypełniony kibicami, powiedzmy 50 tysięcy ludzi na stadionie. W pewnej chwili pada bramka, wszyscy podskakują do góry, wykrzykują coś, a my chcemy się dowiedzieć, co krzyczy jeden spośród tych kibiców. Więc w tym zbiorze sygnałów EEG chcemy odnaleźć właśnie takie fragmenty, takie potencjały, które są schowane pośród bardzo dużej liczby innych przebiegów. Gdyby nie zaawansowane algorytmy przetwarzania sygnałów, algorytmy numeryczne, nigdy nie moglibyśmy tego zrobić.